Cześć, tutaj Tomek Delimat, witam na kanale 13 Runda. Dziś materiał nietypowy, materiał spontaniczny. Taki materiał, który w historii każdego kanału na YouTubie może powstać co najwyżej raz, ale też taki, który myślę, że każdy YouTube'owy twórca chciałby mieć okazję stworzyć. Dziś zawitał do mnie kurier, a wraz z nim taka oto paczka, zaklejona przeze mnie tak prowizorycznie, bo były tu różne moje dane. No i teraz ja oczywiście domyślam się, co w tej paczce się znajduje, natomiast teraz tutaj komisyjnie przy świadkach wraz z Wami chciałbym tą paczkę otworzyć, no i przekonać się, czy to na pewno jest to, o czym myślę. Otwierać będę wraz z towarzyszącym mi tutaj Tysonem Furym, może Wam go pokażę o, troszkę lepiej. Obraz oczywiście autorstwa niezawodnego Woro. Myślę, że będzie jeszcze towarzyszył w kilku moich odcinkach. No a teraz przejdźmy już do otworzenia tejże paczki. Ja mam tutaj kamerę przednią, także widzę mniej więcej to, co Wy widzicie. Zaklejone dosyć solidnie. Dobra. Jeszcze tutaj troszkę tasiemki. Dobra. Tu poszło. Tu też poszło. Dobra, już mniej więcej widzę, jaki ma rozmiar. Tak się to prezentuje na razie. No i jest. Srebrny przycisk za 100 tysięcy subskrypcji. Jest jeszcze jakieś pisemko? Tak. Suzan Wójcicki, SEO YouTube. Dłuższy tekst po angielsku. Do you remember your first subscriber? Tekst dłuższy, w każdym razie jeszcze raz, a może zdejmę z tego. Oficjalnie srebrny przycisk do mnie dotarł. Troszkę trzeba było na niego czekać, dlatego że no te 100 tysięcy mi stuknęło pod koniec września, jakoś zaraz po walce Joshua Usyk. No więc byłem przygotowany na to, że trzeba będzie na to czekać dobrych kilka miesięcy. No i tak chyba 2 czy 3 tygodnie temu dostałem wreszcie taki formularz do wypełnienia, że moje konto już spełnia warunki do otrzymania nagrody. Pisałem tam swoje dane adresowe, no i tak około 2,5 tygodnia, 3 tygodnie ten przycisk szedł, ale w końcu dotarł i no, ja naprawdę on się prezentuje Bardzo fajnie jest, już tak patrzę nawet oczami tutaj wyobraźni, znając jego rozmiar, gdzie by można było go powiesić i no jestem przekonany, że zajmie jakieś honorowe miejsce, no bo wiecie, niektórzy się tak trochę podśmiechują z tego przycisku, natomiast jakby sam przedmiot to jest przedmiot, ale no tu chodzi o jakąś symbolikę, o to, co on dla mnie znaczy. Nie chcę, żeby jakoś patetycznie to zabrzmiało, no ale wiecie, wy oglądając film widzicie efekt końcowy. Widzicie film, który trwa 10, 15, 20 minut i to jest koniec. No a tylko ja tak naprawdę wiem, ile każdy taki film zajmuje pracy. Ja wiem, jak to jest, nie wiem, nagrywać jeden akapit 20 razy, bo ciągle mi się coś tam nie podoba. Wiem, jak to jest montować po nocach już ledwo widząc na oczy. Wiem, jak to jest przeczytać czasem na swój temat taki komentarz, że <laughs> no, część z was byłaby chyba zaskoczona, że w ogóle można drugiemu człowiekowi coś takiego napisać. No ale z drugiej strony, gdy potem skończę już montować ten film, oglądam go w całości i myślę sobie, jest nieźle, to wiem, że było warto. Gdy potem wrzucę film, zawsze przy wrzucaniu filmu jest jakiś tam pewien dreszczyk, czy się spodoba. Gdy potem widzę, że reakcje są pozytywne, to znów wiem, że było warto. Gdy przeczytam od was jakiś komentarz, to też czasem serce mi rośnie. W takich momentach wiem, że warto i no powiem wam, że ten moment teraz, gdy trzymam w rękach wreszcie ten srebrny przycisk, to jest właśnie jeden z tych momentów. Jeden z tych momentów, w których wiem, że warto. Wiem, że trochę nieskładny jest ten film, ale no tylko raz się odpakowuje taką paczkę, tylko raz w życiu. Pewnie, no umówmy się, że więcej tego typu upominków od YouTube'a już nie dostanę, dlatego że złoty przycisk jest za 1 000 000 subskrybentów. No nie wiem, co bym, musiałbym chyba zacząć grać w Minecraft, jakby to powiedział mój ukochany Klocuch. No tego nie zamierzam robić, natomiast nie wiem, jakoś wciąż nie dociera do mnie te 100 tysięcy, mimo że ta liczba już została osiągnięta dobrych kilka miesięcy temu. Nie, gdyby ktoś tak naprawdę, nie wiem, 5-6 lat temu powiedział mi, że następnym jakimś krokiem na takiej mojej, powiedzmy, zawodowej ścieżce będzie otrzymanie srebrnego przycisku YouTube'a, no to pomyślałbym, że jest albo pijany, albo niespełna rozumu. Ewentualnie mógłbym, nie wiem, pomyśleć, że będę pracował dla jakiegoś dużego medium, które ma kanał na YouTubie, że jakoś tam przyłożę rękę do tych 100 tysięcy takiego kanału, no ale ogólnie prowadząc kanał sam, robiąc go tak naprawdę od początku do końca w pojedynkę z nielicznymi wyjątkami, gdy ktoś mi pomagał, myślałem, że 1000 to jest praktycznie nieosiągalna liczba. Potem gdzieś ten sufit się piął w górę, ale że kiedyś na kanale bokserskim będzie można osiągnąć 100 tysięcy subów, No, to jest dla mnie szok, ale oczywiście szok niezwykle pozytywny. W ogóle chciałbym jeszcze, korzystając z okazji, pozdrowić Michała z portalu ringpolska.pl, bo tak szliśmy łeb w łeb w gruncie rzeczy z tymi subskrypcjami. Ostatecznie on chyba kilkanaście dni wcześniej ode mnie zrobił te 100 tysięcy, też niedawno wrzucał zdjęcie ze srebrnym przyciskiem, także też już otrzymał. Wy czasem piszecie w komentarzach jakby o Ring Polska w kontekście, że to jest moja konkurencja, ale ja zupełnie tak na to nie patrzę. Michał ma swoich widzów, robi świetną codzienną robotę, ja mam swoich widzów. Myślę w ogóle, że część z Was, i to być może spora część, ogląda i mnie, i jego. No i tak jak sam on to mówił, wszyscy gramy do jednej bramki, także z tego założenia wychodzę. Gratuluję jeszcze raz Michałowi serdecznie. No i cóż, no patrzę, gdzie ten przycisk mógłby zawisnąć. Mam już jakieś swoje potencjalne miejsca. To przede wszystkim dzięki Wam. No dziękuję Wam, że ze mną jesteście, że 100 tysięcy osób, już no teraz prawie 103 tysiące osób chciało mnie subskrybować, chciało oglądać boks regularnie. Nie spodziewałem się, że tyle osób w Polsce może się zebrać na tym kanale, no ale jeszcze raz powtarza się to, co Wam mówiłem, czyli właśnie naprawdę w takich momentach wiem, że warto to robić. Niedługo piąte urodziny kanału, bodajże 2 marca przypada ta data, także myślę, że będzie tego dnia jakiś live'ik, już oczywiście ze srebrnym przyciskiem YouTube'a w tle. No a teraz jeszcze raz bardzo Wam dziękuję. No powiem Wam, jestem dumny z siebie, przepełnia mnie teraz taka prawdziwa radość, bo no myślę, że dla każdego twórcy YouTube'owego to jest jakiś tam wyjątkowy moment. Żegnam się zatem już z Wami, dawno niesłyszanym, lecz niegdyś kultowym. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!